Hejka kochani, z tej strony Cookie Julia, a dzisiaj słuchajcie, będzie nowy update. Pamiętacie kiedyś, jak ja narzekałam na to, że kurczę, no nie ma tu zamków, a miałam te dwa challenge jako księżniczka i jako królowa, to teraz to są zamki, słuchajcie. I może lepszym efektem byłoby zespałnić tu konia i pojeździć na nim, ponieważ są zamki! Wreszcie, słuchajcie, po tylu latach są właśnie te oto kolorowe, piękne zamki. Więc słuchajcie, wszyscy już o tym wiedzą, dlatego zobaczymy, czy to prawda. Bella już takie coś nagrywała, jest to prawda. Na końcu mamy darmowe zameczki. Darmowego, e, darmowe zamko. Czysko. Zobaczcie, jakie to piękne. No powiecie, widzowie, na pierwszym wejściu tu mamy to coś, widzowie, to coś, co pada i zamyka tą kłodę całą. I słuchajcie, możemy również to y, zamknąć i tego. Możemy po prostu zamknąć i otworzyć. Zobaczcie. I tutaj możemy spokojnie wejść do tego zamczyska. Zobaczcie, jakie przepiękne to jest. Tu mamy kominek, można się ogrzać. Można tu spokojnie, widzę, przeczytać listy przy kawusi. No oczywiście powiecie, że jest przecudnie, tak jak w domu. No słuchajcie, da się też tu zmienić na tron. Można tu zarządzać jak królowe prawdziwe. Jestem królową, królową tego całego miasta, macie się mnie słuchać. Ja nie wiem, żeby tak narzekałam na ten update, a w końcu dodali tu zamki. To jest kozackie. No dobra, nie wiem kto to robi, ale pewnie ogląda mój kanał uważnie. A ja czytam już listy od was. Drogi <laughs> święty Mikołaju, elf nie powinien czytać takich listów. Mamy tu na dole mm, tego. E, no, jak to się nazywało? Lochy. Mamy tu lochy, słuchajcie. Można tu otwierać i zamykać. O, tu akurat mamy lochy z jakąś tą... z jakąś karmą. Można otwierać, zamykać lochy, jak chce się. Ym, można kogoś zamknąć w tych lochach i w ogóle. Są tu mega, mega duże kombinacje, słuchajcie. Ja akurat jestem mega za ty-, ten update jest przekozacki, słuchajcie. I moim zdaniem to najlepszy update, który jeszcze tu był, słuchajcie. Bo lepszego domu nie mogłem sobie wyobrażać. Dobra, a czy jest góra? No jest góra, no pewnie, że jest. Jest góra i dół. Mamy jeszcze górę. No mamy tu takie coś, można zasłaniać rolety. Tak na przykład. Takim sposobem można zasłaniać rolety i odsłaniać. Pokoje prezentują się następująco.
Dobra. No ogólnie każdy mają po prostu inne łóżka, inny pokój i w ogóle. Wszystko jest przecudne. Ja zaklepuję zielone, bo to elfie łóżko. Dobra, idziemy na górę po prostu i zobaczymy, co jest na górze. No na górze oczywiście muszą być te wieże i yy, ten. Trenowanie po prostu tych wszystkich ruchów, ciachów i w ogóle zamachów. Yy, tak. No oficjalnie musimy selować ten cały ekwipunek, bo po co nam? Można tu również ćwiczyć szermierkę, tak? Szermierkę? E, po prostu można udawać takiego rycerza. A propos tego zaraz wam coś pokażę. Dobra, chodźmy może tutaj. Tutaj? Dobra, da się jeszcze trening. Da się jeszcze strzelać z łuku. Te, tego, co wam Bella nie pokazywała, ale ja to wiem. A wiecie, jak strzelać z łuku? Tak. W następujący sposób. No, oczywiście da się tu też strzelać do tych poddanych. Da się tu machać ludziom. Wow, nawet zmienić kolor. Oni mają zieloną bazę. Ja też chcę mieć zieloną bazę. Dobra, weźmiemy taki zieleń. Taki jaśniutki. No dobra, to wygląda przekozacko. A tu jak na przykład wpadniecie do... Yy, chcecie do czyjejś... No, no, chcecie odwiedzić kogoś, sąsiada i w ogóle, to po prostu wpadacie w bagno. Fu, to śmierdzi w dodatku, więc nie warto tak się włamywać komuś. A wiecie, co jeszcze jest tu dodane? W nowym update'cie jeszcze są takie rzeczy, są takie, takie. Nie, takiego nie ma. Dobra. Yy, zobaczmy jeszcze, co jest. No są akurat różne rzeczy. Tu mamy takie coś. Dobra. Mm. Chodźmy po prostu zobaczyć coś. Czekajcie. Dobra, musiałam po coś pójść. A mniej więcej po e, takie coś. Takie cośko. Dobra, idziemy na konia i biegu się. Wam pewnie by się tak wydawało. O, fajnie, masz konia i jakąś laskę, ale zobaczcie. To wygląda mega prehistorycznie. Jeszcze ubrać się jak rycerz to w ogóle, ale ja nie będę tego na razie robić i zobaczcie, możemy po prostu powalczyć z kimś. Ktoś najwyraźniej tu nie wie, że jest taki fajny update, ale no cóż, nie będziemy jej przeszkadzać. O kurde, wbiłam do czyjejś bazy. Koniem w dodatku.
Dobra. Chodźmy tu. Jakby zostawmy tu konia. O! I zrobimy komuś takiego pranka. <laughs> Zobaczcie, konia komuś zostawiliśmy. No nie mogę, nie wierzę. Cześć! Dobra, gdzie jest nasza baza? A, tutaj jest. Okej. O kurde, sama wpadłam w swoje bagno. Jeżeli chcecie jakąś historyjkę, to możemy tu zrobić historyjkę na tym tronie. Ja zasiądę, tu będą fani, tutaj obok mnie i się kłaniać. Kłaniać się. <laughs> Dobra. E, czy są jakieś nowe wozy? Co do tego, to... No niestety nie ma za dużo. Nie ma w ogóle nowych wozów, ale fajnie by było, jakby tu był inny też koń. Nie tylko takie kolory. Na przykład nie trzeba kupować za robuxy i fajnie to by było. Em, więc no. Em, dobra. Wynocha z mojego domu. Ty. Czekajcie, zbanuję im go. Dobra, zbanowałam go. Hejo. Tamten tu gluten. Jaki gluten? Dobra. Zbanowałam go, ale co jest z tymi? Jest odcinek? Tak. <laughs> Jesteście na odcinku, kochani. Więc no. Czekajcie, gdzie ty byłeś tutaj? O, Stitch jest słodki. To twój nick. Okej. To ludzie, e, to co? <laughs> Ja nie chcę tak się żegnać z widzami. Dobra. Może ja tu zasiądam, a wy możecie obok mnie. <laughs> I pójdziecie na miniaturę. Dobra. No chodź. Nie wstydź się. <laughs> Dobra. <laughs> Miniaturka. <laughs> Oni nawet nie wiedzieli, że tu robią miniaturkę. Screena zrobił. Nie ma kogo więcej? Co? A, nie ma nikogo więcej? Nie wiem. A youtuberka tu jest. <laughs> Tak, ukłon. Tamtego gościa zbanowałam, tamtego z innego kraju. I w ogóle tego. Tutaj nikt nie ma.
To, Cookie Julia. Dobra. Zaakceptuję twoje zaproszenie. W ogóle ktoś znowu mi się włamał na konto, słuchajcie, nawet po mojej dwuetapowej tej. I słuchajcie, no nie wiem, no. Nie wiem, co, co ona mnie dodała. Hejka. Dobra. Mega, mega fajnie, że tu ludzie są. Challenge jako elf? Nie. Ty naprawdę youtuberka? Tak. Mm, dobra. Jak się nazywasz? Julia. W realu. Julia w realu. Dobra. Cookie Julia. Dobra. Więc no. Dobra. Um, to fajnie, to słuchajcie. Um, no dobra. Muszę wam napisać, jaki jest odcinek. Odcinek listopad, a wy elfy. Robimy Wigilię. <laughs> Dobra, uda. Dobra. Update jest. Update jest. Więc nagrywam. Ja ciebie znam. Kogo? Widzę właśnie. Dobra. Słuchajcie, więc no, fajny odcinek. Em, tak, nie skomentuję tego inaczej. Tak, Cookie Julia, dałam suba. O, dzięki. Dzięks. Dobra. <laughs> Listopad, a my elfy, kurde. Elfy. <laughs> Elfy, zbieramy się. Dobra. Hejka. Dobra, super. Że ludzie tak się przejmują tym challenge'em, że sami chcieli być elfami. Dobra. Um, co? Co on? Co on? Dobra. E, zobaczmy.
Co on chce z tym autem zrobić? Biedne auto. Biedne auto. Dobra. Fajny dom, ale nie wiem, czy ty wiesz, kochana, ale tu um, jest też zamek. Zamek, który po prostu otworzą, otworzy wam wrota w ogóle wszystkie. Więc no. Nie no, spoko. <gasps> Jak? Ja nie wiedziałam, że słuchajcie, tu jest choinka. Jak? Jak ty masz choinkę w domu? Dobra, mm, dobra, dobra. Fajna choinka. Fajna choinka. Kurczę. Mm. Dobra. Choinka. Dobra. Napisałam. Fajna choinka. <laughs> Przepraszam, bo wcześniej nie, nie wiedziałam, jak to napisać. Dobra. Mm. <laughs> Okej. Bierzemy to. To. O matko, skąd ty masz te ozdoby? No jak? Skąd ty masz te ozdoby? Skąd masz ozdoby? Skąd masz ozdoby? Dobra. Zobaczmy, skąd ma ozdoby. Dobra. Z pudełka. Weź se. Dobra. Mm. A, ok. Wyglądasz mi na siedemnaście. O matko jedyna, mam czternaście. Ja mam czternaście. O, mamy tu kolejną elficzkę. Bardzo mi cię miło poznać w ogóle, elficzkę. Dobra. Zobaczmy, skąd ona ma te ozdoby. I w ogóle, bo tu nie widzę tych ozdób póki co. Ja piętnaście. <laughs> Jest tylko rok starszy. Dobra. Aha. <laughs> Dobra. <laughs> I, I też jestem youtuberem. Ok, zasubuję cię później. Zasubuję cię później. Dobra. Już muszę kończyć. Już muszę kończyć. Niestety, widzowie. Dawno nie tańczyliśmy w ogóle, słuchajcie, na tym serwerku i w ogóle. Pa. Fajnie się grało. Pa. Dobra. Więc jeżeli wam się podobało, dajcie łapkę w górę, z dzwoneczkiem, no i pa!